Witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu. Zapraszam nasze drogie wagi na Wasz rozkład miesięczny na miesiąc marzec. Sprawdzimy ogólną energię tego miesiąca dla Was, energię zawodowo-finansowe oraz zapytamy kartę o miłość. Bardzo dziękuję wszystkim, kto mnie ogląda, kto pisze komentarze, kto subskrybuje ten kanał oraz zachęcam nowych widzów do subskrybowania, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. My zaczynamy. Ogólna energia miesiąca dla wszystkich wag. Rada, podpowiedź od Wszechświata, praca, finanse, miłość. Co nowego do Was idzie? Ogólna energia tego miesiąca jest pokazana kartą Królowa Kielichów w odwróceniu. Ta energia wskazuje na to, że miesiąc może być dość emocjonalny, że możemy podejmować decyzje, będąc pod wpływem emocji, jak negatywnych, tak i pozytywnych. Że możemy emocjonalnie reagować na różne wydarzenia, dosłownie na wszystko, bądź mieć też tendencję do przesadnych emocji. Tak jak powiedziałam, to jako pozytywne, tak i negatywne emocje. Też ta karta często wskazuje na tendencję do budowania niezdrowych relacji, gdzie są manipulacje, gdzie jest taka próba jakby narzucić poczucie winy komuś. I przy czym to może być taka osoba w waszym polu. I tutaj, kochani, tak, to może być ktoś z rodziny, tam matka, to może być też w pracy u niektórych taka osoba, ponieważ tutaj też podobna energia. A może to być ktokolwiek, to może być dalsze otoczenie, nawet to może być ktoś tam, załóżmy, nauczycielka dziecka w szkole, jako przykład, tak, jakaś dalsza osoba, która ma tendencję do manipulacji innymi ludźmi, do narzucania jakiejś winy, do wchodzenia w pozycję ofiary, która wymaga takiego jakby, no żeby, żeby rozżalać się nad, nad, nad sobą i wywołać taki żal w innych ludziach i poczucie winy. Tak jest pokazane. Też jest podpowiedź, żeby postarać się jakby zminimalizować tendencję, kiedy my bierzemy za dużo odpowiedzialności na siebie i to dotyczy też innych ludzi. Zbędnego takiego angażowania w problemy innych ludzi. Kiedy ja wszystko sama, ja wszystko sama i wszystkim pomogę, wszystko zrobię, a pokazano, że możemy coś tutaj nie udźwignąć, więc jako podpowiedź, no, ponieważ na nowe energię my widzimy, co tutaj coś poleciało, coś się zepsuło. Nie ciągnąć szczególnie problemy innych ludzi. Może to u niektórych, kochani, dotyczyć też obrazy, że jesteśmy obrażeni na kogoś. Dużo o tym myślimy, to jakby ciągniemy to na sobie i to może powodować w naszym życiu jakieś takie sytuacje, kiedy mamy poczucie, że nie dam rady, nie daję sobie z tym rady. Tak jest pokazane. Na podpowiedzi rady od Wszechświata karta wieża, przy czym tutaj bardziej pozytywnym takim jej aspekcie. O czym to może mówić? Może to wskazywać, że czas coś zmienić, coś rozburzyć, a przy czym to zmiany globalne, ale ktoś nie chce to, tego robić, ktoś na siłę próbuje utrzymać jakieś stare zasady, a czas już na nowe. Tak to jest pokazane. Znaczy energia pracy właśnie tutaj może też się odgrać, że do czynienia możecie mieć z taką osobą, która jakby próbuje dowartościować się nawet innymi, jest jakaś krytyczność. Może to też być taka nieumiejętność zobaczyć, wejść w pozycję jakby innej osoby, brak asertywności, co dotyczy pracy. No, oczywiście nie u wszystkich to będzie tak, może to po prostu być też wasza energia, kiedy my za dużo myślimy, tak, kiedy my przenosimy pracę jeszcze do domu i to może też negatywnie wpływać na nasz stan emocjonalny.
A energia finansów. Energia finansów. Tutaj taka energia, która pokazuje, że możliwe chcecie coś odzyskać, bądź będziecie chcieli coś odzyskać pod kątem finansów. Może ten miesiąc jeszcze nie przynieść właśnie tej, tego odzyskania. A więc tutaj też jako podpowiedź nie przejmować się, nie martwić się, no, co ma być, to będzie. Jakby jeśli ono teraz nie idzie tak, jak my e, oczekujemy, no na pewno zmiany będą, może nie teraz, w przyszłości też, żeby nie brać to blisko serca. Dla tych, kto oczekuje na, no to różne to mogą być sądowe, prawne, jakiekolwiek sprawy, gdzie e, jakby wam coś należy, ponieważ tutaj taka pozycja, kiedy człowiek chce wrócić do czegoś, odzyskać coś, możliwe to się wiąże z jakąś przyszłością u niektórych. Tak jest tutaj pokazane. A może to też się odgrywać, że człowiek jakby tęskni za czymś, jak było kiedyś, tak, to może ktoś uważa, że kiedyś było lepiej finansowo, że kiedyś czasy były lepsze finansowo. Jakby też to energia niesprzyjająca, jeśli my tak myślimy, jeśli my tak odbieramy, niesprzyjająca dla potoku finansowego. Trzeba uczyć się dostosować się do nowych warunków pod kątem finansów też. Co u nas wychodzi na miłość? Tutaj mogą być podejmowane decyzje z rozsądku, z jakiegoś. I to tak, wyjść ze związku, kontynuować związek, bo tak będzie lepiej. Tak, może to się odgrywać oczywiście dla tych, kto jest w stałych związkach. To tutaj pokazane też sprawy materialne, przy czym one mogą być, wnosić pewną dysproporcję w relacje. To może być różne podejście do finansów. Każdy może widzieć jakby inaczej, tam załóżmy, na co trzeba wydawać, a na co nie. A też to może być różne podejście do wychowania dzieci. Mhm.
Znaczy dla singli, kto szuka sobie pary, tutaj albo wy jesteście skupieni na dzieciach, na finansowych jakichś sprawach. Pokazano, że człowiek coś ciągnie na, na sobie, może dosłownie brakowa-, brakować energii właśnie na budowanie nowej relacji. Nawet tak to może się odgrywać. Mhm. Taki przekaz. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.